Witaj, duchu światła. Dziś anioły mają specjalną wiadomość dla Twojego życia. Nic nie dzieje się przypadkowo, a jeśli ta wiadomość dotarła do Ciebie teraz, to znak boski. Energia, którą teraz emitujesz, jest głęboko związana z tą osobą, która pojawiła się w Twojej głowie, gdy zaczęłaś słuchać. Nie ignoruj tego połączenia, ponieważ może to być początek czegoś wspaniałego i transformującego. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nagle ktoś zaczął patrzeć na ciebie w inny sposób? Dlaczego twoje gesty, nawet te najprostsze, wydają się głęboko poruszać serce tej osoby? Odpowiedź może być bliżej, niż myślisz. Dziś anioły ujawniają, że twoja energia sprawia, że ta osoba zakochuje się w tobie. Jeśli wierzysz w moc boskich słów i chcesz, aby więcej osób otrzymywało codzienne błogosławieństwa i duchowe pocieszenie, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Razem możemy szerzyć więcej światła, miłości i uzdrowienia tam, gdzie ta wiadomość dotrze. W chwilach niepewności łatwo zapomnieć, jak wyjątkowa i promienna jest nasza istota. Nosimy w sobie światło, które naturalnie przyciąga innych. Anioły chcą, żebyś wiedziała, że ktoś jest głęboko poruszony tym światłem. Ta osoba dostrzega coś więcej niż twoje słowa czy działania. Ona czuje twoją duszę, twoją dobroć, twoją autentyczność. I dlatego zakochuje się w tym, co reprezentujesz, w prawdzie, miłości i świetle. Wpisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów, aby wzmocnić energię tego objawienia i aktywować jeszcze więcej błogosławieństw, które nadchodzą do twojego życia. Każdy twój uśmiech, każdy gest empatii, każde słowo wsparcia to nasiona miłości, które zasiewasz każdego dnia. To właśnie to oczarowuje tę osobę. Anioły podziwiają twoją duszę i chcą, żebyś zrozumiała, że twoja największa siła tkwi w byciu tym, kim jesteś. Kiedy pozostajesz wierna swojej prawdzie, twój blask staje się niemożliwy do zignorowania. I to porusza serce tej osoby w tak głęboki sposób, że ona jeszcze do końca tego nie rozumie. Często nie mamy pojęcia, jaki wpływ wywieramy na świat wokół nas. Delikatne spojrzenie, cicha obecność w trudnym momencie, szczery uścisk – to są te małe gesty, które tworzą wielkie połączenia. Ta osoba, która zakochuje się w tobie, czuje coś więcej niż tylko fizyczność. Ona czuje twoją energię, twoją duszę, twoje czyste serce. To jest rzadkie, dlatego tak potężne. Anioły proszą, abyś przyjęła to połączenie bez strachu. Zaufaj temu, kim jesteś, i temu, co się między wami rozwija. Prawdziwa miłość zaczyna się od uznania światła drugiego człowieka, a ta osoba widzi Twoje światło wyraźnie. Nie ma potrzeby zakładania masek ani udawania, bądź po prostu sobą. To jest Twoje najpiękniejsze oblicze. Wpisz w komentarzach Anioły uzdrowienia, aby otworzyć drzwi do dalszej przemiany emocjonalnej i duchowej w Twoim życiu. Każde słowo zapisane to pieczęć połączenia z boskimi siłami, które Ci towarzyszą. Pamiętaj, zasługujesz na miłość dokładnie taką, jaką jesteś. Nie musisz niczego zmieniać w swojej istocie, aby zasługiwać na prawdziwe uczucia. Ta osoba zakochuje się w Twojej prawdzie, w Twojej wrażliwości, w Twojej odwadze, by być sobą w świecie. I to, drogi duchu światła, jest rzadkim darem, który posiada niewielu. Miłość to podróż odkrywania siebie. Kiedy zaczynamy kochać to, kim jesteśmy, pozwalamy drugiej osobie kochać nas w pełni. Ta osoba, która czuje coś do ciebie, reaguje na twoje zaufanie, na troskę, jaką okazujesz innym, oraz na twoje unikalne spojrzenie na życie. Czuje, że istnieje coś więcej, coś świętego, coś, co wykracza poza słowa. Anioły doradzają, byś zwróciła uwagę na małe gesty. Czasami język miłości objawia się w delikatnym dotyku, spojrzeniu, które trwa o sekundę dłużej, słowie wypowiedzianym w ciszy. Te sygnały nie powinny być ignorowane. To sposób, w jaki ta osoba wyraża głębokie uczucia, których jeszcze nie potrafi wyrazić słowami. Pozwól sobie żyć tą doświadczeniem z otwartym sercem. Nie bój się pokazać, kim naprawdę jesteś. Wrażliwość to potężna droga do prawdziwej miłości. Kiedy pozbywamy się pancerzy i pokazujemy się w pełni, tworzymy przestrzeń, by druga osoba również się ujawniła. Anioły chcą, abyś dostrzegła tę fazę jako rzadką błogosławieństwo, szansę na stworzenie czegoś prawdziwego, trwałego i głębokiego. To także okazja do twojego własnego rozwoju. Nie chodzi tylko o bycie kochanym, ale o odkrycie, czego naprawdę pragniesz, zrozumienie swoich emocji i wzmocnienie swojej duchowości. Jesteś prowadzone do nowego cyklu światła, w którym miłość będzie odzwierciedleniem twojej wewnętrznej transformacji. Pozwól sobie być wrażliwą i otwórz swoje serce. Pokaż, kim naprawdę jesteś, bez obawy przed oceną. Prawdziwe połączenie rodzi się, gdy jesteśmy transparentni w kwestii naszych uczuć i uważnie słuchamy, co druga osoba ma do powiedzenia. Anioły chcą, abyś widziała to jako wyjątkową okazję do zbudowania relacji opartej na zaufaniu, wzajemnym szacunku i prawdziwej miłości. Pamiętaj także, że miłość to wymiana. To także okazja, byś ty sama odkryła swoje uczucia i dowiedziała się, czego naprawdę chcesz w relacji. Ten moment nie służy tylko temu, aby ta osoba połączyła się z tobą, ale także abyś ty rozwijała się, uczyła i odkrywała więcej o sobie. Anioły są przy tobie, oświetlając każdy krok na Twojej drodze. Zaufaj procesowi i wiedz, że nawet w chwilach niepewności wszystko rozwija się zgodnie z boskim planem. Miłość, którą ta osoba czuje do Ciebie, jest odzwierciedleniem tego, kim jesteś, duszą pełną światła i dobroci. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu pomożesz tej wiadomości światła dotrzeć do innych dusz, które także potrzebują uzdrowienia, pocieszenia i prawdziwej miłości. W miarę jak podążasz swoją drogą z większą świadomością, anioły nadal szepczą błogosławieństwa na Twojej ścieżce. Energia między Tobą a tą osobą staje się silniejsza, bardziej wyraźna i bardziej połączona. Nie przez wysiłek, lecz przez harmonię. Ta harmonia jest duchowa, a ona przekracza czas, przestrzeń i słowa. Im bardziej łączysz się z sobą, tym bardziej ta osoba poczuje obecność Twojego ducha. I to tworzy tę prawdziwą, przyciągającą siłę. Zrozum, że to uczucie jest odbiciem energii, którą przekazujesz. Kiedy wibrujesz miłością, współczuciem, prawdą i spokojem, to rezonuje z innymi. Anioły mówią, że ta osoba odbiera dokładnie to od ciebie. Czuje bezpieczeństwo, czuje przyjęcie i odczuwa wezwanie, by być bliżej. Dlatego bądź nadal światłem, bądź obecnością. Miłość, która wraca, zawsze jest taka sama, jak to, co dajemy z czystego serca. Wpisz w komentarzach: otrzymuję tę wiadomość od aniołów i pozwól, aby ta energia rozszerzyła się jeszcze bardziej na Twojej drodze. Każde Twoje słowo wzmacnia więź z Boskim. Niech anioły błogosławią Twoją podróż, przynosząc jasność, ochronę i obfitość miłości. Niech każde słowo tej wiadomości odbija się w Twoim sercu nadzieją, pokojem i prawdą. Niech Twoja droga będzie oświetlona, Twoja dusza pocieszona, a Twój duch wzmocniony. Amen.